Witaj w kolejnym filmie z serii Poznaj Storefront. W tym materiale pokażę działanie modułu z efektem Parallax. Dowiedzmy się najpierw zatem, co to jest efekt Parallax. Parallax to efekt wizualny, w którym elementy tła przesuwają się wolniej niż elementy na pierwszym planie. Na stronach internetowych jest to szczególnie widoczne, kiedy przesuwamy, przewijamy stronę w górę lub w dół. Taki efekt tworzy wrażenie głębi i trójwymiarowości na płaskim ekranie. Dlaczego warto korzystać z efektu Parallax w sklepie internetowym? Oto kilka powodów. Dodaje głębi i dynamiki, dzięki czemu Twoja strona wygląda nowocześnie i profesjonalnie. Przyciąga uwagę użytkowników, zachęcając ich do klikania, przeglądania, czyli do spędzenia więcej czasu na stronie. No i oczywiście pozwala skierować wzrok odwiedzających na najważniejsze elementy strony, takie jak produkty, nagłówki czy wezwania do działania. Moduły z takim efektem są dostępne w naszych szablonach znajdujących się w sklepie. Oto niektóre z nich. Szablon STF001 Home of Beauty, szablon STF003 Shape, szablon STF011 Cafe Club, szablon STF015 Leon, szablon Dealer. Linki do wersji demonstracyjnych tych szablonów znajdziesz poniżej tego filmu. Kupując jeden z tych szablonów, wystarczy, że przejdziesz do edycji modułu, w którym znajduje się grafika z efektem Parallax i podmienisz ją na własną. Oczywiście umiejscowienie tego modułu z efektem Parallax możesz zmieniać dowolnie na stronie. Efekt Parallax to świetny sposób, aby Twoja strona wyróżniała się na tle konkurencji. Dzięki niemu stworzysz przestrzeń, która nie tylko przyciąga uwagę, ale także zachęca do eksploracji. To już wszystko w tym materiale wideo z serii Poznaj Storefront. Dzięki za zostanie do końca. Zasubskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco ze wszelkimi nowościami, które pojawią się w Storefront. Dzięki, do zobaczenia.